trzynastego grudnia roku pańskiego dwudziestego. Godzina piętnasta czterdzieści. Proszę zobaczyć, tutaj cały dzień było, były czarne chmury, o takie były, takie były czarne chmury, a teraz się y, słońce nam wyszło. Proszę zobaczyć, jakie mamy słoneczny dzień. Jeszcze mamy słoneczny dzień. Wczoraj o tej godzinie już było ciemno jak u tej, jak y, w bunkrze, jak w bunkrze bez oświetlenia. Y, no, także takie nam robią tutaj mazuty. Takie nam robią mazuty. No, to nie są normalne powłoki, bo to przechodzą górne chmury normalne, a te tutaj chmury to są te, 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 te chemiczne śmieci, co oni tutaj porozpędzali. Spadło trochę deszczu, no to trochę się skropliło i spadło na ziemię. Zobaczymy, co tu będzie rosło. Tu nawet już bakterii nie ma w ziemi. Liście nie, liście nie, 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 te nie rozkładają się, nie ma próchnicy. Także proszę zobaczyć jeszcze raz. Nie będę tutaj przeszkadzał, niedzielne yy, rozrywki. O, takie chmury nam zrobili tu. A tam jest trochę słońca. Tam jest trochę słońca. O, no. Także widzimy, co widzimy. Pokazujcie swoje piękne zdjęcia i filmy. Może, może ludzie się w końcu poruszą tutaj. W lewo lub w prawo. O, takie coś jest. Do widzenia.